Cześć, zapraszam Was wszystkich do krótkiej recenzji wózka narzędziowego firmy YATO. Jest to bardzo popularna e, firma w Polsce, która zajmuje się nie tylko wyposażeniem warsztatów, różnego rodzaju narzędziami e, i tego typu. W tym przypadku mamy jeden z budżetowych wózków YATO. E, został on przez nas jeszcze troszeczkę doposażony, trochę o tym wózeczku powiem. Solidna konstrukcja, mocne kółka, e, wózek jest praktyczny, wysokość i blat sprawdzają się. Akurat w naszym wykorzystaniu są w serwisie profesjonalnym wykorzystywany codziennie ten wózek. Wózek ma około miesiąca. Jest to jeden z wielu wózków. Polecam go również. To jest kod fabryczny, numer produktu I T pięć pięć trzysta siedem, chociaż tak jak powiedziałem wcześniej, on był przez nas doposażany. Minusy tego wózka, powiem szczerze, rozwiązanie typu otwieranie tutaj niepraktyczne. Większość wózków, ja na przykład tu mam Worela, otwiera się niezależnie gdzie dotknę, tu jest zapadka i otwiera się. U YATA jednak trzeba się przyzwyczaić, że tylko z prawej strony można go otwierać i powiem szczerze, że my chłopaki nie chwalą tego rozwiązania. Mamy tak, e, pierwsza szuflada, grzechotki. E, tak jak widzimy, wszystko ładnie ułożone. Druga szuflada, no i znowu widzicie, nie jestem przyzwyczajony. Płaskie klucze. Trzecia, śrubokręty, kleszcze. No i teraz już częściowo to było przez nas doposażane. Akurat myśmy doposażyli sobie w takiej wersji, tak jak widzicie. Mamy jakieś młoteczki, torksy, bardzo przydatne. Dalej pilniki, pilniki na pewno były dokupywane, ale w YATO można dokupić sobie oddzielnie całą, całą taką skrzyneczkę. Co fajne, co ciekawe, YATO ma u każdego produktu od razu numer, który możemy zamówić, którym możemy się posługiwać i wyszukiwać. To nam ułatwia zamawianie, wyszukiwanie i każdy jeden produkt, yy, praktycznie w większości każdy jeden produkt ma również numer produktu <clears throat> na sobie. Na przykład te kleszcze tu widzimy I T dwa jeden trzy sześć, tak? Czyli możemy dokupywać albo poszczególne narzędzia, Albo możemy dokupywać takie boksy. Ja bym to nazwał boks taki plastikowy, on już jest wyposażony kompleksowo. My tu, tak jak mówię, no nie jest, my trochę go doposażyliśmy. Mamy tu jeszcze klucz dynamometryczny. Powiem, że z tym wyposażeniem już nie mówię już w stu procentach, ale mechanik może już coś porobić, popracować. E, coś dotyczy szuflad, to szuflady chodzą stabilnie, fajnie. Poza tym, że otwieranie jest, uczciwie mówiąc, do bani. W mojej opinii, w opinii osób, na którym, które pracują na co dzień na tym wózku, to szuflady chodzą dość stabilnie. E, kółka też są stabilne. I to jak najbardziej na plus. Powiem tak, e, osobiście na chwilę obecną polecam. Zobaczymy, zobaczymy, jak ten wózek będzie wyglądać po roku. W poprzednich moich filmikach recenzowałem wózek z firmy Worel. Rok temu jak go kupowaliśmy i po roku jak wygląda. Zobaczymy, jak po roku będzie wyglądało to YATO. Tam mówiłem już w poprzednich filmikach, Worel mm, niestety już e, musimy nad nim popracować. Praktycznie już nie jest używany przez chłopaków. Chłopaków mają nowe wózki. Więc to jest jakby najstarszy, najstarszy u nas wózek. I to tyle w sumie. Jeżeli chcecie, żebym coś dalej recenzjował, pokazywał wam, jakie rzeczy, jakie narzędzia są w serwisie, co warto kupić, co nie. Bo mamy kilka tutaj rzeczy, jak widać. Mamy podnośnik skrzyni, prasę hydrauliczną. To spokojnie piszcie w komentarzach. Mamy wyważarkę, montażownicę, również na Runflat. Tak, z tymi wszystkimi łapami, nie łapami pomagającymi, aby nie odrzeć felgi. Możemy dla Was zrobić taką krótką recenzję. Mamy maszynę trzy D, trochę tego sprzętu ciekawostek jest. Więc zapraszam do śledzenia kanału i do komentowania filmu. Dzięki, pozdrawiam Was, cześć.